Sieradzki Jagiellończyk znowu może pochwalić się sukcesami swoich wychowanków. Rafał Spętany, jeden z najzdolniejszych uczniów tego liceum, stworzył prototyp bezprzewodowego przesyłania energii i otrzymał wyróżnienie w Ogólnopolskiej Olimpiadzie Innowacji Technicznych.
To jest, można przedstawić. Wykonany przeze mnie model składa się z dwóch części, nadajnika i odbiornika. Obie części wyposażone są w dwie takie same cewki. Jedna z nich, cewka nadajnika, dzięki generatorowi wysyła fale elektromagnetyczne, które wzbudzają w odbiorniku prąd zmienny o wysokiej częstotliwości i dzięki temu właśnie te diody świecą.
Model został stworzony do zastosowania na lekcjach fizyki. Można dzięki niemu pokazać uczniom kilka zjawisk fizycznych. Jak przekonuje Rafał, to także sposób na zaciekawienie ich przedmiotem, który przecież nie wszyscy lubią.
Powoduje wzbudzenie prądu, tworzymy, tak? Czy coś takiego, że jeżeli przekrzywimy, to już nie odbiera, musi być prostopadle.
Rafał pasjonuje się fizyką od dziecka. Na pomysł wykonania własnego modelu wpadł podczas własnej nauki.
Facet, który to wszystko wymyślił, to był Nikola Tesla i on badał właśnie, on chciał stworzyć system przesyłania energii kompletnie bez kabli, tak?
Spełnienie własnych marzeń kosztuje. Rafał też się o tym przekonał.
Jeżeli chodzi o zastosowanie tego, to
Przyznaje, że gdyby nie liczne stypendia, które otrzymywał przez cały okres nauki w liceum, nie mógłby pozwolić sobie na wykonywanie własnych projektów.
Nie wiem, ile jest osób w województwie łódzkim, które mogą się pochwalić tym, że przez 3 lata będąc w liceum w każdym roku otrzymują stypendium dla uczniów szczególnie uzdolnionych. To jest taki projekt unijny, to są środki z Unii. Rafał jest taką osobą. W pierwszej klasie otrzymywał takie stypendium, w drugiej i w trzeciej. W ubiegłym roku uzyskał nagrodę naukową marszałka województwa łódzkiego. To jest nagroda pieniężna, wysoka nagroda pieniężna. I to wszystko pokazuje, że mamy do czynienia z absolwentem już w tej chwili, który na pewno przejdzie do historii naszej szkoły.
Pasja i pomoc stypendialna to spore ułatwienie w drodze do sukcesu, jednak najważniejszym okazała się zdolność zarządzania własnym czasem. Rafał tworzył swój projekt podczas przygotowywania się do egzaminu maturalnego.
nie wiem, to się używa, nie wiem, to zlewisko tutaj, to na przykład
Projekt ukończony, matura zdana. Widać, że dla chcącego nic trudnego. Rafał Spętany to wzór do naśladowania dla innych uczniów Jagiellończyka, a przykład z niego już biorą jego młodsi koledzy.
Już uczniowie klas drugich wczoraj również zostali finalistami w Olimpiadzie Innowacji Technicznej. To jest Łukasz Karpiński, Adam Hajduk, Łukasz Jankowski i wśród uczniów klas pierwszych już też widzę kilku potencjalnych następców Rafała Spętanego.
A czemu Rafał zawdzięcza swój rozwój?
Odnośnie rozwoju naszych zainteresowań, ja sądzę, że w momencie, kiedy coś lubimy, powinniśmy przede wszystkim szukać ludzi o podobnych zainteresowaniach. Ja miałem to szczęście, że W młodości mój wujek zaszczepił we mnie tego bakcyla elektroniki, informatyki. W liceum, w klasie matematyczno-fizycznej spotkałem dwóch wspaniałych ludzi, którzy również interesują się tą tematyką, z którymi mogę wymieniać swoje doświadczenia, wiedzę, pomagać sobie nawzajem.
Rafał Spętany zebrał już laury za swoje działania, jednak nie zamierza na nich spocząć. Ma już kolejne plany, następny projekt czy studia na Politechnice Wrocławskiej. Jeśli będzie działał tak jak do tej pory, to pewnie tytuł inżyniera ma już w kieszeni.
Zmienne pole.